Świat się zmienia, a budownictwo zmienia się wraz z nim. Moduły to prawdziwa rewolucja w budowaniu, choć w pewnym sensie wracamy do sprawdzonych rozwiązań. Stoimy przed szeregiem wyzwań. Jak budować, by być gotowym na jutro? Przewidywać przyszłość, a najlepiej dostosować się do jednej pewnej kwestii w życiu – zmiany. Wiemy, jak wyglądały nasze telefony 15 lat temu, jak korzystaliśmy z usług bankowych. To dzieje się na naszych oczach. Zmiana funkcji budynków, ich elastyczność w rozbudowie to dziś główne wyzwania. Jak budować hotele, szkoły, szpitale czy budynki mieszkalne, tak by reagować na potrzeby, ale nie te dzisiaj, tylko za 10, za 50 lat. Modułowość to budownictwo XXI wieku i bez wątpienia pomoże nam rozwiązać wiele kwestii. Jak budować dzisiaj szybciej? Dzięki naszej technologii możemy skrócić nawet do 50% czas w porównaniu z technologią tradycyjną. Co to oznacza? Szybszy wzrost inwestycji, gdyż możemy szybciej rozpocząć eksploatację obiektu. Modułowość to także wyeliminowanie czynnika pogodowego, co w dzisiejszych czasach i realnych zmianach klimatycznych jest istotne. Przyszłość to produkcja budynków w halach o stałej temperaturze i warunkach zupełnie uniezależnionej od warunków pogodowych i zmieniającego się klimatu. Mieliśmy już w historii fabryki domów, prefabrykację gotowych elementów. Dziś do tego wracamy. Montaż modułów zbudowanych na konstrukcji stalowej odbywa się w krótkim czasie, przy minimalnej uciążliwości dla otoczenia, środowiska i sąsiednich obiektów. Hydral Modular jest w stanie wyprodukować kilkukondygnacyjny budynek, w zależności od projektu, zaledwie w kilka miesięcy. Co z etapem transportu i montażem gotowych elementów na placu budowy trwa mniej niż rok. To czas nieosiągalny dla budownictwa tradycyjnego. Już w fabryce możemy zamontować drzwi, pełną elektrykę, a także meble, wyposażyć łazienkę i całość przewieźć jako niemal gotowy produkt. Prefabrykacja może sięgać nawet ponad 90%. Na miejscu pozostaje zamontować oprawy oświetleniowe i połączyć wcześniej przygotowane moduły. Obiekty zbudowane na konstrukcji stalowej nie różnią się praktycznie niczym od znanego nam budownictwa, aczkolwiek my mamy wiele przewag, które są niedostępne dla innych technologii. Tworzymy przyszłość. My już dziś rozpoznajemy potrzeby inwestorów. Budujemy lądowiska na dachach budynków, by oprócz helikopterów mogły lądować drony, które będą dostarczyć nam korespondencję, paczki. Jako Hydral Modular tworzymy scenariusz rozwoju i kreujemy produkt, który będzie użyteczny także za kilka dekad, a na pewno będzie przygotowany już teraz pod przyszłe rozwiązania. Modułowość to rewolucja w budowaniu, a my jesteśmy jej częścią.